Witajcie. Jestem wciąż na Zanzibarze, jak widać na załączonym obrazku, to są meble w stylu suahilskim. I dzisiaj chciałabym namówić Cię do tego, żeby przestać martwić się na zapas. Jest to w sumie prosta rzecz, bo zobacz. Kiedy martwisz się na zapas, to co robisz? To tworzysz coraz więcej martwiących się myśli, różnych katastroficznych przekonań, negatywnych emocji, żeby zabrać je na zapas. Tak? Martwisz się na zapas. Zapas jest pewnego rodzaju magazynem, wielkim zbiorem różnych przedmiotów. Więc jeżeli martwisz się na zapas, to tworzysz wewnątrz swojego umysłu, swojej duszy, swojego serca ogromny magazyn zmartwionych myśli, zmartwionych emocji, negatywnych przekonań, strachu, który im towarzyszy, lęku, niepokoju i stresu. I teraz powiedz mi, wyobraź sobie, że masz dwóch wędrowców, którzy przychodzą do ciebie do domu i każdemu z nich postanawiasz zapakować na dalszą drogę, na zapas. Postanawiasz zapakować do tobołka coś. Jednemu wędrowcowi do tobołka dajesz wielki zapas zmartwień, smutku, lęku, niepokoju, strachu, stresu, negatywnych myśli, złych informacji, ostrzeżeń, podejrzliwości. I on z tym wyrusza w świat. A drugiemu wędrowcowi do tobołka wkładasz nadzieję, optymizm, pozytywne myślenie, zdolność do dostrzegania dobra w każdej sytuacji, realne spojrzenie na rzeczywistość, pozytywne informacje, pozytywne fakty, inspiracje, wdzięczność, dobro i miłość. I teraz powiedz mi, <laughs> który z tych wędrowców zajdzie dalej? I któremu będzie przyjemniej wędrować? Który będzie miał więcej siły? Który będzie miał więcej ochoty? I który z nich dotrze do celu, który sobie wyznaczył? Bo ja myślę, że ten drugi. Ten, któremu dasz nadzieję, optymizm, pozytywne myślenie, pozytywne nastawienie. Ten, któremu dasz dobro, wdzięczność, miłość i nadzieję.
Za każdym razem, kiedy martwisz się na zapas, odbierasz sobie miłość, wdzięczność, nadzieję i dobro. I zastępujesz je strachem, podejrzliwością, niepokojem i stresem. To jest tak, jakbyś codziennie na nowo wyruszała w drogę i pakowała swój tobołek. Więc czym chciałabyś swój tobołek wypełnić dzisiaj? Proponuję Ci zrobić eksperyment. Jeżeli z przyzwyczajenia, dlatego że to jest pewien nawyk myślowy. To jest tak jak wtedy, kiedy wychodzisz do pracy i bez namysłu zgarniasz to, co będzie Ci potrzebne w ciągu dnia. Nie musisz zatrzymać się i zastanowić, co ja dzisiaj powinnam zabrać ze sobą, żeby zrealizować wszystko, co mam w planie. I wtedy będziesz musiała zrobić listę i powiesz, muszę wziąć coś do pisania, muszę wziąć klucze do domu, muszę wziąć smartfon, muszę wziąć prawo jazdy, muszę wziąć pewnie dowód osobisty, ale to wszystko już masz przecież spakowane. To wszystko robisz codziennie, niektóre z tych rzeczy już są wcześniej tam przygotowane, więc nie musisz o nich myśleć. Więc odruchowo robimy pewne rzeczy z rozpędu, dlatego że codziennie robiliśmy w taki sam sposób, wypracowaliśmy sobie taki nawyk, o którym już nawet nie musimy myśleć, on automatycznie włącza się w danej sytuacji. Z martwieniem się na zapas jest tak samo. Martwienie się na zapas jest pewnym nawykiem myślowym, które włącza się automatycznie. Wtedy, kiedy jest taka sytuacja, w której ten nawyk został wypracowany, więc jeżeli na przykład nauczono Cię, bo zaobserwowałaś tak wśród ludzi, którzy Ci towarzyszyli, kiedy byłaś dzieckiem, wśród opiekunów, albo jeżeli zaobserwowałaś to w innych miejscach, jeżeli na przykład mieszkasz z osobami, które w taki sposób zawsze reagują, to będzie miało też wpływ na to, jakie Ty masz nawyki myślowe. Więc jeżeli na przykład zaobserwowałaś, że w sytuacji, która jest trudna, która jest nieoczekiwana, która jest zaskakująca, przecież nikt nie lubi, kiedy wszystko nagle się zmienia i musimy sobie niespodziewanie poradzić z czymś nowym, co nie istniało wcześniej. Więc jeżeli zauważyłaś, że w takiej nieoczekiwanej sytuacji ludzie zwykle radzą sobie lękiem, spięciem, stresem, narzekaniem, martwieniem się, zwracaniem uwagi na to, co mi w tej sytuacji przeszkadza, to najprawdopodobniej Ty też masz taki nawyk myślowy. Bo to przecież nie jest jedyne możliwe zachowanie w takiej sytuacji. Kiedy coś jest nowe, kiedy nawet stanowi problem i kiedy trzeba się tym problemem zająć, inna osoba Pod wpływem takiego samego zdarzenia może zamiast automatycznie, instynktownie, tak samo jak tamta osoba się martwi i jest bardzo niezadowolona, że musi się czymś zająć i narzeka, tak inna osoba w tej samej sytuacji tak samo instynktownie może pomyśleć, co mogę zrobić, żeby ta sytuacja stała się lepsza? Co mogę zrobić, żeby ten problem rozwiązać? I nawet nie koncentruje się na tym, czy jej się to podoba, czy nie, czy jest zadowolona z tej sytuacji, czy nie, tylko koncentruje się automatycznie z rozpędu na znalezieniu rozwiązania i na wyprostowaniu tej sytuacji. I towarzyszy jej nie lęk i nie strach, ale raczej skupienie, aktywność i chęć pozytywnego rozwiązania trudności, która znalazła się na drodze. Więc chcę Cię namówić do tego, żeby spróbować zmienić ten nawyk. Zamiast martwić się na zapas i pakować swój tobołek odruchowo zmartwieniem, lękiem, niepokojem, stresem, negatywnymi myślami, podejrzliwością, spróbuj wypracować w sobie nowy nawyk, czyli kiedy łapiesz się na tym, że martwisz się na zapas, przypomnij sobie, zaraz, zaraz, to jest mój tobołek, który zabieram dzisiaj ze sobą w moją życiową podróż. Ode mnie zależy, co do tego tobołka włożę. Mogę do niego dalej wkładać negatywne myśli i martwienie się na zapas, tylko nie przyda mi się to do niczego. Zamiast więc wkładać te negatywne myśli i marudzić, i narzekać, i stresować się rzeczami, na które nie mam wpływu, które są poza moją kontrolą, spróbuję podejść do tego inaczej. Odsuwam ten tobołek ze zmartwieniem się na zapas, <laughs> z myśleniem katastroficznym i negatywnym i spróbuję jako eksperyment wziąć do mojego życiowego podołka, wziąć do mojego życiowego tobołka trochę dobrych myśli, pozytywnego myślenia, trochę nadziei. Pomyślę sobie, w sumie to nie wiem, jak będzie. Więc może zamiast martwić się na zapas, mogłabym pozytywnie myśleć na zapas.
Zamiast stresować się na zapas, mogłabym skoncentrować się na tym, co cieszy mnie dzisiaj w moim życiu, poczuć wdzięczność, docenić to, dlatego że z tej wdzięczności i radości, która się z nią kojarzy, będę silniejsza, będę spokojniejsza, łatwiej będzie mi sobie poradzić z każdą sytuacją, która się zdarzy. Zamiast martwić się na zapas, za każdym razem, kiedy dostrzegasz, że to robisz, spróbuj w miejsce każdej negatywnej, katastroficznej myśli, spróbuj świadomie stworzyć jej przeciwieństwo. I nie chodzi o to, żeby zaklinać rzeczywistość i żeby udawać, że nic się nie stało, bo to byłoby kłamstwo i byłoby to równie nieskuteczne jak katastroficzne myślenie i martwienie się na zapas. Ale spróbuj myśleć pozytywnie na zapas. Spróbuj stworzyć nadzieję na zapas. Bo przecież równie dobrze, jeżeli martwimy się na zapas, to znaczy, że martwimy się czymś, na co nie mamy wpływu, co jeszcze się nie zdarzyło, co być może, tylko być może zdarzy się w przyszłości. Więc można o tej sytuacji, która jeszcze się nie zdarzyła i która gdzieś być może zdarzy się w przyszłości, martwić się na zapas, że coś nie pójdzie dobrze. Albo cieszyć się nią na zapas. Mieć nadzieję, że pójdzie dobrze. Myśleć o niej pozytywnie. Można też puścić wszystko i powiedzieć zaraz, nie napełniam dzisiaj mojego tobołka negatywnymi myślami. Spróbuję nawet nie napełniać na zapas mojego tobołka żadnymi pozytywnymi myślami, tylko po prostu zostawię ten tobołek i pójdę przed siebie tak, jak stoję. Mam tylko to, co mam teraz. I tylko to, na co mam wpływ teraz, znaczy tylko to, co mam teraz, tylko na to mam wpływ. Tylko nad tym mogę pracować. Tylko to mogę zmienić, dlatego że to jest teraz. Cokolwiek zdarzy się w przyszłości, nie wiem, co to będzie, ale wiem, że życie zawsze dobrze mnie prowadzi. I tak jak spojrzę w przeszłość, to zawsze dobrze mnie prowadziło. Nawet kiedy martwiłam się na zapas, to niespodziewanie okazywało się, że zdarzało się coś, o czym nawet nie mogłam marzyć, albo zdarzał się jakiś cud. A przecież cuda zdarzają się codziennie.
Więc za każdym razem, kiedy zobaczysz, że martwisz się na zapas, przypomnij sobie, że to jest wypełnianie Twojego życiowego tobołka rzeczami, które będą dla Ciebie obciążające, które będą nieprzyjemne, które będą zatrzymywały Cię w drodze, zamiast prowadzić Cię naprzód. I spróbuj zamienić każdą taką nieprzyjemną myśl na inną, na pozytywną, na optymistyczną, na taką, która jest pełna nadziei, na taką, która jest pełna miłości. A powiem Ci nawet, że jednym z najbardziej skutecznych sposobów, żeby przestać martwić się na zapas, to jest zrobić coś dla kogoś innego. Dać komuś dobro, dać komuś uwagę, dać komuś swój czas. Zrobić coś, co przyniesie dobro innej istocie. Zarówno ludziom, ale też zwierzętom. Możesz na przykład nakarmić bezdomnego kota. Za każdym razem, kiedy czynisz dobro, wypełniasz swój życiowy tobołek czymś, co jest lśniące, lekkie, ciepłe, kochające, wspierające Cię i pozytywne. Im bardziej pełen będzie Twój tobołek dobra i miłości, tym mniej miejsca tam będzie, żeby jeszcze dorzucić jakiekolwiek smutne myśli martwienia się na zapas. Serdecznie pozdrawiam Cię z Zanzibaru. Wszystko będzie dobrze. Nie martw się na zapas.